W blasku zachodzącego słońca kończy się trzecia edycja o Puchar Długiego. Po raz pierwszy dwudniowa, ale nie po raz pierwszy ze znakomitymi wynikami. Czas na podsumowanie, oddajemy głos Jakubowi.
Wyniki przerosły wszelkie oczekiwania. Żeby być na pudle, trzeba było zdobyć 10 tysięcy punktów. Pudło było obsadzone naprawdę najlepszymi zawodnikami, jednymi z najlepszych, którzy tutaj przyjechali. Oceniam zawody na bardzo udane. Pogoda była wręcz letnia. Ryby, mimo tego, że ciśnienie było wysokie, brały wyśmienicie, padło rekordowo dużo ryb. Myślę, że nie jedne zawody mogłyby się powstydzić takiej ilości ryb. I cieszę się, że te wody, które tutaj są u nas, tak dobrze obdarzyły i tak hojnie obdarzyły tych wszystkich zawodników, że teraz wracają do domów i są uśmiechnięci, szczęśliwi, że każdy złapał naprawdę dużo ryb.
Tak wygląda ostateczna klasyfikacja. Zwycięzcy podium wywalczyli na Lipim, bo po zawodach na Osieku zajmowali dopiero piąte miejsce. Jeszcze większy awans zanotował Szarik Team, który na drugie miejsce awansował spoza dziesiątki. Co ciekawe, przed rokiem Marcin i Jakub też byli drudzy. Wczorajszy lider Pitunia na miejscu trzecim. I jeszcze nagrody specjalne. Mamy jedną metrówkę, a największy okoń był jednocześnie tym najszybciej złowionym. Znamy już zwycięzców, więc zapytajmy, jak spędzili czas tutaj podczas tych dwudniowych zawodów. No i jakie wrażenia zabierają ze sobą.
Ogólnie tak, impreza super, fajna organizacja, super zbiorniki, tak, woda czysta, widać rybna, nic innego, tylko przyjeżdżać, bawić się za rok.
Team numer 22.
Jest to jedna z najlepszych imprez, ze względu na to, że startuję w Grand Prix Polski i no, troszkę człowiek pojeździł, to tutaj no, nie ma żadnego elementu, żeby się przyczepić.
Szamo Team. Wojciech Jucha, Andrzej Buszczek. Wielkie gratulacje.
Naprawdę organizacja to jest no, na najwyższym poziomie.
I pierwszą nagrodą, która będzie negocjowana, są dwie czapeczki Rajna
Impreza jak zawsze elegancko. No a zabrakło trochę szczęścia, wody całkiem przyjemne. Jak będzie jeszcze trochę więcej ryb, będą rosły, nieprzełowione, będzie super łowisko na kolejne edycje.
Ile lat jeszcze na zawody?
Mami Hunters, Kulik Paweł, Staręga Fabian.
30. Najlepiej zorganizowane zawody, na jakich byłem na chwilę obecną.
Zapraszamy.
Także perfekcyjnie zrobione, koledzy stanęli na wysokości zadania.
Brawa dla chłopaków.
Jak trzeba będzie na przyszłość pomóc, pomogę. Nie ma problemu.
Ale też było ładnie połowione, trzeba powiedzieć.
A to nie ja, to żona. Trzeba z byle kim na chyby nie jeżdżę, żona zrobiła komplet do koni, jestem bardzo zadowolony z tego.
Kolejny team.
Regulamin zagrał bardzo pożytecznie. Na pewno wprowadzimy jakieś ograniczenie i jakieś kartki za niewłaściwe zachowania, bo to musimy, nie jesteśmy w stanie upilnować wszystkich ludzi. Też staramy się wszystkie pieniążki przeznaczyć na nagrody. Nie chcemy ich przeznaczać na 20-30 sędziów, na to, żeby sędziowie was pilnowali. To ma być fajna impreza, ma być impreza fair play i to wy musicie pilnować tego.
7 szczupaków i 4 okonie. Absolutnie pierwsze miejsce.
Team MK Fishing, Marcin Kotowski, Tomasz. Przyszłoroczna impreza myślę, że na pewno będzie minimum tak samo dobra jak ta, czyli też 3 dni. Zainteresowanie może być ogromne, ale zrobimy wszystko, żeby stanąć na wysokości zadania i tak jak w tym roku zrobić jedne z najlepszych albo najlepsze zawody w Polsce.